Czy wiesz, że Twoje ciało pamięta każdą emocję, każdą ranę, każde niewypowiedziane słowo? Ho'oponopono to hawajska praktyka uzdrawiania nie tylko duszy, ale i ciała. Kiedy mówisz przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję, kocham Cię, komunikujesz się z własną podświadomością. Zaczynasz oczyszczać zapisane w niej programy bólu, lęku i stresu. A gdy znika przyczyna, ciało zaczyna się regenerować. Twoje komórki słyszą, co do nich mówisz. Daj im miłość. Daj im zgodę na uzdrowienie. Zacznij od prostego zdania. Kochane ciało, przepraszam, że cię nie słuchałam. Kocham cię. Powtarzaj codziennie i obserwuj, jak twoje ciało odpowiada. Więcej treści, siedem kroków do realizacji marzeń oraz spersonalizowana medytacja dostępne są na moim kanale Kinga Paulina Ho'oponopono.